Witam wszystkich, tu Paweł SQ9NRF. W dniu dzisiejszym chciałem Wam zaprezentować moją nową konstrukcję antenową. Jest to antena na pasmo 160 metrów w wersji Inverted L. Jakiś czas temu nabyłem komponenty do zbudowania tej anteny, nie było czasu, jednak powoli zbliża się okres zimowy, coraz lepsze warunki w paśmie 160 metrów. Tak to jest, latem są duże zakłócenia, zimą pomimo opadów śniegu na tym paśmie można robić bardzo dalekie łączności. Stąd też chciałem się w tym sezonie uruchomić w paśmie 160 metrów, popracować, zobaczyć, co można wycisnąć z tej instalacji antenowej. Tak jak mówiłem, antena już jest zamontowana. Ja na razie w wersji takiej, powiedzmy, testowej wykorzystałem swoją pętlę anteny SP7LA. Zwarłem tą pętlę, podłączyłem do układu strojącego, zastosowałem na razie jedną przeciwwagę 20-metrową. No, jest to bezwzględne minimum. Generalnie im więcej przeciwwag, ta ziemia przy tej antenie, ta sztuczna ziemia jest lepsza, bardziej usiana tymi radialami, tym skuteczność anteny większa. Na razie wyszedłem z jednego radiala, będę chciał dobudować w najbliższym czasie jeszcze kilka sztuk i zobaczymy, jakie będą tutaj tego efekty. Stroję sobie tą antenę. Na razie zobaczmy, jak to wygląda. Teraz pracujemy na skrzynce antenowej. Zobaczmy, jak to wyszło. Przełączymy sobie tutaj tak, jakieś 40 watów. Zobaczmy, ile tam wychodzi. No, powiedzmy 50 watów. No i zobaczmy, jak tutaj ta antena pracuje. Skrzynka antenowa wyłączona. No i zobaczmy, jak jej szerokopasmowość. No, widać, że współczynnik rośnie. 1,5 do 2. No i tutaj wyjeżdżamy już poza pasmo. Jak widać, ja na razie ustawiłem ją tutaj. Zobaczycie, zaraz tutaj wkleję zrzut, jak wygląda to pomiarem analizatorem.
Jak wygląda szerokopasmowość tej anteny, będzie można to porównać. Praktycznie porównuję to tutaj z układem, porównuję to i to z układem odczytu tutaj na urządzeniu. No i jeszcze tutaj mam drugi pomiar na takim reflektometrze, to zaraz może w innym ujęciu wkleję. No, praktycznie z tego co widzę tutaj współczynnik jest około 1,2 na tamtym reflektometrze, no tutaj niby na radiu mi pokazuje idealnie. Z tego co widziałem tutaj na pomiarze analizatorem, no to praktycznie 1,3 udało się tutaj uzyskać współczynnik. No troszkę ta linka jest według mnie za krótka, no tak mówię, jest to zwykła pętla SP7LA zasilana drabinką około tam 17-18 metrów. Zwarte jest to wszystko, no nie idzie ona zbyt tak pionowo w pierwszych metrach do góry, dopiero po jakichś 10 metrach jakieś 3 metry nad ziemią i potem ona się spina do góry, no ale w jaki sposób to pracuje. Dobra, pójdę Wam pokazać, jak to zrobiłem, jaki jest układ strojący, no i zobaczymy, może później spróbuję porobić jeszcze jakieś testy na tej antenie. Tak wygląda ta moja antena. Konstrukcję SP7LA już na pewno znacie. Tak jak mówiłem, drabinka antenowa zwarta, podłączona przez izolator. Tutaj mamy przepust, no i cewka z odczepami do strojenia. Generalnie ja tu wkleję schemat tego systemu, jaki tutaj był wykonywany. Więc mamy tutaj cewkę z odczepami. No i dalej mamy kondensator strojący, dwie sekcje, duży kondensator w tym przypadku. No to wszystko zależy od mocy, jaką chcecie pracować. Jaka dysponowałem takim kondensatorem, udało mi się go nabyć w miarę sensownych pieniążkach, więc wykorzystałem tą konstrukcję. Od dołu jest oś strojąca, można to wszystko jeszcze dostosować. No i tutaj prosty układ zasilania. No, a na razie podłączyłem to pod jeden z kabli, który tu mam ułożony pod antenę pionową, więc generalnie przedłużka, podejście tutaj kablem. No i tutaj jest ten jeden radial ułożony na ziemi, 20 metrów wzdłuż ogrodzenia. Też będę chciał to podłączyć do siatki.
Generalnie on dotyka tutaj siatki. Tak jest zrobione, że ta śruba dotyka tej siatki, więc w jakiś sposób tutaj ta siatka też pewnie oddziałuje na tą antenę. No ale jak widać, no siatka jest skorodowana, więc ona nie ma też za dobrego przejścia, więc nie wiadomo, na ile to wszystko pomaga tutaj w tym wszystkim. Będę chciał jeszcze do tego punktu podłączyć przynajmniej 2-3 radiale. No i drabinka idzie do góry, a i potem poziomo wzdłuż ogrodu, no i potem do 10 metrów do góry. No i tak to się wszystko prezentuje. Lekki daszek przed deszczem. Będę musiał to jeszcze zabezpieczyć tutaj. Generalnie jest tutaj w okolicy drzewa, nie pada tutaj za bardzo, więc praktycznie może i nawet to będzie wystarczało tutaj do pracy. Praktycznie ten układ dopasowywujący wystarczy do zestrojenia tej anteny również na pasmo 80 metrów. Patrzyłem, udaje się to bez problemu zestroić, więc konstrukcja jest uniwersalna. No, wymaga tylko przepięcia odpowiedniego tutaj odczepu, no i skorygowania ustawienia na kondensatorze. Dobra, wracamy do radia, zobaczymy, jak to wygląda dalej. Ok, jesteśmy z powrotem. Tak jak widzieliście, konstrukcja jest bardzo prosta. Można sobie ją łatwo wykonać, jeżeli dysponuje się jakąś inną anteną drutową, na przykład jakimś dipolem. Można zewrzeć kabel, podłączyć właśnie do tego przyłącza strojącego do cewki, no i spróbować dopasować. No albo ewentualnie powiesić w tym przypadku około 43 metrów drutu. Im wyższa ta część pionowa, tym lepiej. Tutaj zalecają około 10-15 metrów części pionowej, pozostałą część drutu powiesić poziomo do ziemi. Wiadomo, idealnie ta antena by pasowała, gdyby była w wersji pionowej. Jednak taki urok jej konstrukcji, że jest odwrócone L. No i tak jak to kiedyś też analizowałem tutaj przy okazji innej anteny pionowej z takim poziomym odcinkiem, właśnie wiązka pochylenia tutaj głównej wiązki promieniowania anteny w stronę pochylenia tego drutu jest bardzo pod niskim kątem, za to w drugą stronę troszkę gorzej, jest większy kąt, mniej DX-owy. No to wszystko zależy od warunków, jakie macie. Można sobie pokombinować, spróbować antenę powiesić w dwóch różnych kierunkach, no i w tym kierunku, który nas najbardziej interesuje, pochylić antenę.
Tak jak wspomniałem, antena też może pracować w paśmie 80 metrów. Zobaczmy, jak to wygląda w paśmie 80 metrów, czy to się zestroi. Powiedzmy, no niech będzie tutaj. Damy strojenie. No, udało się zestroić, ale ze skrzynką antenową. Nie zmieniałem nic tutaj w układzie dopasowania. Zobaczymy, jaki tutaj współczynnik udało się uzyskać. Tak, wyłączymy teraz tuner. No, jest około 2. No to niestety bez skrzynki antenowej tutaj się nie uda. Trzeba jednak pójść i tą antenę dostroić, dopasować tutaj do odpowiedniej impedancji na danym paśmie. Ale tak jak wspomniałem, jeżeli dysponuje się skrzynką antenową, można to dostroić. No i powinno działać tak dorywczo, jeżeli chcecie zrobić jakąś tam prostą, szybką łączność, no to praktycznie ze skrzynką antenową można też układ dopasować, no ale skuteczność nie jest na pewno duża, duże straty są wtedy na układzie dopasowywującym. Najlepiej to dopasować bezpośrednio przy samym zasilaniu anteny. Mamy porę dzienną. Teraz nie uda mi się tutaj zrobić żadnej łączności. Ja już robiłem testy na tej antenie, no i praktycznie na razie z tą jedną przeciwwagą 20-metrową takie rekordy tutaj no to 2,5 tysiąca kilometrów. Wczoraj było mnie słychać w Japonii, no ale tylko było mnie słychać. Udało mi się też zrobić Islandię, no ale to powiedzmy około 2000, 2,5 tysiąca kilometrów. Następnym moim krokiem będzie dodanie tej przeciwwag i poprawienie, zwiększenie skuteczności tej anteny. Z racji tego, że jest to dość długa fala, antena jest nisko nad ziemią. Jak czytałem, sprawność tej anteny w tej chwili no to może być około nawet 15%. Więc im więcej tych radiali, tym lepiej. Antena powinna pracować wtedy skuteczniej. Mniej tej fali powinno być tłumione w ziemi bezpośrednio przy antenie. Stąd też następny mój krok, jaki jest, to dołożyć radiali, spróbować tutaj wykonać łączności na przykład na dystansie około 4000 km. Słyszę stację tutaj RA9, ale niestety nie udaje mi się do tych stacji dowołać. Już tu kilkakrotnie, powiedzmy, są te stacje przeze mnie sygnały odbierane, no ale niestety nie udaje się. Wracając do tej Japonii, no generalnie myślę, że zobaczymy jak zimą. Może mnie pasmo zaskoczy i uda się zrobić łączność na tej antenie.
Ale podejrzewam, żeby zrobić tutaj skuteczną łączność, będzie trzeba dysponować antenami odbiorczymi Beverage, konkretnie w danych kierunkach. Tej anteny używać jako antenę nadawczą, a odbierać na antenie odbiorczej. Tak to wygląda. Zobaczymy, może kiedyś coś się zbuduje i będziemy robić jakieś testy. Póki co na razie chcę popracować na samej antenie, nadajnik, odbiornik. Zobaczymy, jak to będzie działać. To tyle w tej części. Spróbujemy tutaj wieczorem załączyć. Zobaczymy, może uda się zrobić jakieś ciekawe łączności. To tyle w tej części. Do usłyszenia może w następnym filmie. Cześć, 73.